Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O najlepsza Matko, Pani nieba i ziemi, łaskawa opiekunko nasza w cudownym wizerunku w Skrzatuszu, upadam w pokorze u stóp Twojego tronu i proszę Cię z głęboką czcią i dziecięcą ufnością, abyś raczyła zwrócić na mnie swoje miłościwe oczy i z macierzyńską miłością i łaskawością przyjęła to moje skromne nabożeństwo, jakim jest niniejsza nowenna, odprawiana ku Twojej czci. W głębokiej skrusze błagam Cię, o Matko Najświętsza, abyś mi raczyła wyjednać u Twojego Syna Jezusa Chrystusa łaskę, o którą proszę, jeżeli jest to zgodne z najświętszą wolą Bożą. Niepokalana Wspomożycielko, Matko i Opiekunko nasza, wypełniając swoje powołanie w dziele zbawienia, większość swego życia spędziłaś w zaciszu domku nazaretańskiego. Miałaś swoich sąsiadów i znajomych. Umiałaś żyć w przykładnej zgodzie ze wszystkimi, znosić z cierpliwością ich przywary i nałogi, darować im odbierane od nich przykrości i krzywdy. Wyproś mi ducha wyrozumiałości i tolerancji względem wszystkich, wśród których żyję, dobrych i mniej dobrych, wierzących i niewierzących, pobożnych i obojętnych. Niech za Twym przykładem stanę się apostołem dobra, zgody, pokoju i miłości. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O najukochańsza w cudownym wizerunku skrzatuskim Matko, nasza największa po Bogu pociecho, zbliżamy się do Ciebie z pełną ufnością, jak dzieci, do najlepszej Matki i błagamy gorąco, abyś nam wyjednała u Syna swego przebaczenie grzechów i abyś raczyła nas pocieszać w naszych strapieniach i wspierać we wszystkich potrzebach. Tyle cudów zdziałał Bóg w tym miejscu przez Ciebie wybranym. Tylu chorych uzyskało tu zdrowie, tylu strapionych i nieszczęśliwych odchodziło stąd umocnionych na duchu. Tyle łez otarłaś i wlewałaś w serca balsam pociechy.
Dlatego i my przychodzimy z żywą nadzieją, że nas nie opuścisz w naszych strapieniach, ale jako najlepsza wspomożycielka i matka przyjmiesz nas i otoczysz swoją opieką, teraz, a szczególnie w godzinę śmierci. Amen.